Jeżeli myślisz, że przyjdziesz do lasu w dzień, weźmiesz kamerę i nagrasz sobie wilki, no niestety jesteś skazany z góry na porażkę. Tylko i wyłącznie przy pomocy fotopułapki możesz nagrać wilki. Wilki najbardziej aktywne są wcześnie rano i o zmierzchu. Problem jest z tym, że wilki chodzą drogami i oszczędzają energię. I żeby nagrać wilki, piękne takie ujęcie, jak przechodzą, trzeba tą fotopułapkę ustawić przy drodze. A jeżeli ustawimy ją przy drodze, no będzie na widoku i często narażona jest na to, że ktoś ją może ukraść bądź zniszczyć. I tutaj odzywa się szkoła kamuflażu. Jak ją zakamuflujesz, tak będziesz miał. I tu też nie ma stuprocentowej pewności. Jest jeden gościu, który kompletnie sobie nic z tego nie robi i zniszczył mi fotopułapkę, tylko że nawet o tym nie wiedział, że jest po prostu nagrywane.
Ostatnio przez parę dni mieliśmy minusowe temperatury, minus 11, minus 12 stopni i w dodatku spadł śnieg. Śnieg to taka piękna, otwarta księga. Wszystko, co przejdzie po śniegu, możesz odczytać. Coś pięknego. I tu postanowiłem postawić fotopułapki. Poszedłem na drogę leśną, która prowadzi z Brudek, z Brodów na Brzezie Pomorskie. Postanowiłem tam ustawić dwie fotopułapki. Oczywiście nie miałem pewności, że tamtędy przejdą wilki, ale sugerowałem się bardzo dużą ilością tropów jeleni, łań i dzików. I zaryzykowałem. Dzięki Panu Bogu udało mi się nagrać naprawdę piękne ujęcie watachy wilków, która przechodzi sobie wcześnie rano, dokładnie o godzinie 7:50 z Brudek, z Brodów w kierunku Brzezia Pomorskiego. Zobaczcie Państwo sami. Mniej więcej od 4 lat monitoruję wilki na tym terenie. Nie w taki sposób, że zakładam im jakieś obroże telemetryczne i później je namierzam anteną. Nie, to po prostu notatki, spostrzeżenia, zapiski. Wszystko to, co zauważę, co się dzieje tutaj w lesie związane z wilkami. I muszę powiedzieć, że od 4 lat teren ten należy do tej samej watachy, do 5 wilków. Przodownikiem stada tej wilczej rodziny jest wilk, który ma założone obrożę telemetryczną.
Znajduję się dokładnie na tej samej drodze i na tym samym odcinku, gdzie widzieliście Państwo, gdzie ta wataha wilków przechodzi z tamtego kierunku, z kierunku Brodów, Bródki, w kierunku Nabrzeże Pomorskie. Następna kamera zastawiona jest jakieś 100 metrów dalej. A co tam się wydarzyło, zobaczcie Państwo sami. Pierwszy w kadr wchodzi wilk z obrożą, wyraźnie zwalnia. I nic dziwnego, właśnie tam, przy siatce, jest najwięcej świeżych tropów jeleni, które to dosłownie niedawno tędy przechodziły. Ponadto cały ten mały obszar pokryty jest praktycznie w całości tropami jeleni i łań. Udało mi się wcześniej już nagrać te łanie, to bardzo duża chmara. Wilk ten dokładnie podąża tropem jeleni, które to, jak ślady wskazują, są na pobliskim zrębie, który to oddalony jest od tego miejsca jakieś 400, może 500 metrów. Charakterystyczne zachowanie się wilczej rodziny podczas tropienia. Wiele tropów wilki namierzają ofiarę, jaką to najsłabsza mogą to być cielęta bądź jakieś chore osobniki. Stado wilków waży zatem wiele różnych czynników przy wyborze celu, a gdy okoliczności zmieniają się podczas polowania, cel może również się zmienić. Początkowo mogą ścigać ciele, ale jeśli duży, zdrowy byk niespodziewanie się potknie, wszyscy wiedzą, że pójdą po większy posiłek i odwrotnie. Jeśli zbyt wiele czynników wydaje się sprzyjać ofierze, mogą poczekać. Czasami lepiej jest pozostać trochę głodnym, dopóki szanse się nie poprawią, niż wydawać cenną energię na bezowocny pościg. Większość wilków uwagę swoją skupia blisko siatki ogrodzenia. Wczesnym rankiem, kiedy to już zaczęło powoli świtać, przechodziła tędy bardzo duża chmara łań. Ponadto w nocy pojawiły się tutaj jeszcze dziki, które to żerowały nie blisko siatki, lecz zastawionej kamery, stąd pojawianie się wilków od tyłu kamery. Widać, że wszystkie osobniki podążają za pierwszym wilkiem, który to z pewnością podjął trop. Do tej pory wilki szły cały czas drogą, teraz skręciły lekko na prawo do oborów sosnowych, na pobliski zrąb. Gdy wilki otropią ofiarę, to właśnie zaczyna się polowanie.
Aż nieprawdopodobne. Zaledwie niecałe 20 minut tędy przeszła wataha wilków, a tu spokojnie sobie żeruje koziołek. Podobnie jest z jeleniami. Wilki nie przyszły sobie do naszych lasów, bo się zapędziły w wędrówce. Nie. Wilki tu przyszły, bo przyszły tu jelenie i inne zwierzaki. Wilk zawsze podąża za zwierzęciem. Kłamstwem jest to, że się mówi, nie ma zwierząt w lasach, bo są wilki. Nieprawda. Wilk jest zawsze tam, gdzie zwierzęta. Wiele tropów jeleni na leśnych drogach i odchodów pokazuje nam to, że lasy nasze są gościnne dla zwierzaków, oferując im schronienie w gęstych drągowinach i młodnikach i dając im dużo pożywienia na zrębach. Poobgryzana kora z czubków sosny jest świadectwem na to, że zwierzęta te tu są, tu bytują, a wraz z nimi leśni lekarze, wilki. Nocne nagranie zarejestrowane przez fotopułapkę w 2021 roku jest dowodem na to, że teren ten należy do tej samej watachy, którą oglądaliśmy na początku filmu. 5 osobników przemierzających leśną drogą, dosłownie niecałe 100 metrów od sceny przejścia wilków zarejestrowanych w dzień. Wilki na terenach nizinnych mają większy swój teren, prawie do 200 km2. Pojawiają się zawsze zimą, jeszcze nigdy nie spotkałem ich tutaj letnią porą, co jest dowodem na to, że jeleni latem w naszych lasach nie ma. Ta sama wataha widziana była w okolicy Niekarzyna, Skąpego i Przetocznicy. Często widzi się, jak właściciele psów spuszczają swoich podopiecznych, żeby sobie pobiegały w lesie czy na polanie.
Jak wilki załatwiają takiego psa? Bardzo prosto. Pies sobie biega, podbiega do niego wilk, piszczy, skomli, przewraca się, chce się bawić. Pies szczeka, idzie w tą zabawę i przestaje reagować na głos właściciela. Wilk w inteligentny sposób oddala się z psem na pewną odległość. Tam czekają inne wilki i to już jest koniec psa. Wilki zjadają swoją ofiarę żywcem, ponieważ nie posiadają broni anatomicznej, dzięki której można szybko zabić ofiarę. Wilki na polach są sprzymierzeńcami dla rolników. Wilki zabijają lisy, ale ich nie jedzą. Wilki psa traktują jak konkurencję i jest zawsze dla nich ofiarą. Wilki nie tolerują konkurencji. To był naprawdę fajny okres. To była fajna zima 2023-2024. Naprawdę owocowała wszelkiego rodzaju różne zdarzenia oraz ujęcia, jeśli chodzi o wilki. Widać, że powolutku, powolutku idzie już wiosna. Temperatury szybują do góry i lasy nasze znowu opustoszeją. I nie będzie tu zwierzyny. Trzeba będzie poczekać do następnego roku. Ale to nie jest tak, że nie będę już zastawiał fotopułapek na wilki. Oczywiście będę zastawiał i niech sobie stoją. Być może po jakimś czasie wskoczy jakieś ciekawe ujęcie jakiegoś wilka samotnika. Zwierzęta nasze opuszczą te lasy i pójdą tam, gdzie są pola zielone, tam, gdzie drzewa puszczą młode pąki i tam będą bytować. A wraz z nimi oczywiście pójdę ja.